Wierzył, to nie będą temu towarzyszyły żadne znaki. Dlatego modlitwa Ojcze Nasz, tam generalnie jak pomyślisz o tym, czym jest królestwo, to się w zasadzie modlisz o manifestację mocy. Przyjdź mocy Twoja, przyjdź mocy Twoja, tak? My się modlimy, śpiewamy. Ojcze, niech Twój ogień z nieba przyjdzie, niech Twoja moc przyjdzie, niech Twoje królestwo się zamanifestuje, niech ci chromi, trędowaci będą uzdrowieni. O to się trzeba modlić, tak? Ja nie jestem Eliaszem, nie jestem Mesjaszem, ale jestem podłączony z Nim i wiem, że ja jestem przedłużeniem Jego ramienia. Czyli jeśli ja wierzę, Bóg będzie mnie używał, bo On to w swoim słowie powiedział, a ja będę Twoje słowo potwierdzał znakami, tak? Ja się o to nie troszczę. Ja sobie nie zadaję pytań, jak ktoś nie jest uzdrowiony, tak? Bo wiem, że po prostu przenika przez niego namaszczenie jak przez sito. Bo ludzie jak mówią, a przyjdę, zobaczę, co będzie, to ja mówię, to ja ci powiem, co będzie, wyjdziesz stąd taki sam. Ale jak przyjdziesz, postawisz kulę pod ścianą i wyjdziesz do modlitwy, to już tej kuli nie wejdziesz z kościoła, tak jak wiele razy to widzieliśmy. Tak? Dlatego ludzie muszą szukać królestwa, muszą szukać tego w duchu, co przychodzi niedostrzegalnie i tak jak Jezus powiedział, ono jest już pośród was. Tak? Nie będzie żadnego stołu, ludzie myślą, że tam będzie jakieś królestwo, że my będziemy biesiadować w niebie, będą nam na skrzypkach aniołowie przygrywać, będziemy się kielichami trącać i jeść pieczone bażanty i kuraki. Nie, to nie o to chodzi. To jest w ogóle zwiedzenie. To są rzeczy, które Kościołowi odkłada się na przyszłość i Kościół przez to nie wchodzi w błogosławieństwo, które ma dzisiaj. Bo ty dziś masz być błogosławiony. Dziś masz jeść kuraki, dzisiaj masz przyjść do prezydentów, głosić Ewangelię, masz uzdrawiać dzieci prezydentów, masz uzdrawiać żonę chorą na raka, tak? Masz wzbudzać nawet zmarłych, którzy tam gdzieś w ich rodzinie się pojawiają. To jest autorytet, który dał Bóg dzisiaj nam, bo On przecież powiedział, tak? Wezwani na ucztę baranka. Ludzie myślą, że będą jakieś uczty, tak? Ja mówię, człowieku, czytaj uważnie. Byli wezwani, ale nie przyszli. I co Jezus powiedział? Wezwijcie chorych, ślepych, ubogich, ułomnych, tak? Do kogo my niesiemy Ewangelię? Czy my niesiemy ją do zdrowych? Co Jezus powiedział? Nie potrzebują zdrowi lekarza, tylko jacy chorzy, ubodzy, tak? Ułomni, bezdomni. Do takich głosimy Ewangelię i przybliżamy im Królestwo Niebios, tak? I oni są uzdrawiani i wow. Jezus powiedział, jeszcze zapełnicie dom, jeszcze zapełnicie królestwo tym elektoratem, bo Jezus wiedział, że faryzeusze tak jak pytają, a kiedy On przyjdzie, kiedy będzie królestwo, czego mamy oczekiwać? On mówi, ale to w ogóle nie kumacie bazy. On powiedział, ono już jest, ono jest pośród was, tylko wy tego w ogóle nawet nie pomacacie, bo co on powiedział, nie macie infantylności dziecka, które te rzeczy ma objawione. I powiedział, tacy wejdą. Dlatego Jezus mówił wszetecznice, nie w dosłownym znaczeniu, że ludzie oblepieni grzechem będą uczestnikami królestwa, bo ci ludzie W momencie impaktu, zderzenia z mocą Bożą, grzech od nich odpadnie. To jest proste jak drut. Ten człowiek, który był, nie wiem, złodziejem, nagle nie jest. No to mamy wszystko w Ewangeliach. To jest Królestwo Boże, które przyszło do Zacheusza. Tak, Zacheusz, cwaniak najlepszy w mieście, który rolował wszystkich, miał gdzieś za obrazem upchanym, tak, pewnie miał obraz, ja się śmieję, bogatego Żyda w ścianie, nie? Bogatego Żyda i za tym obrazem miał szmal. Pamiętacie, co się zdarzyło, jak Jezus przyszedł do niego? Od razu jego serce było poruszone impaktem, mocą Jezusa. On od razu został wezwany do pokuty, czyli to, co Jezus mówił, a cudzołożnice, celnicy usłyszeli i uwierzyli, czyli Zacheusz uwierzył, aha, no to muszę coś z tym zrobić, żegnaj, tak, skrzypku na dachu, wyjmuję sakiewkę, chodźcie tu, kogo okradłem, oddam w dwójnasób, połowę w ogóle na Królestwo Boże, bo reszta i tak mi wystarczy na dostatnie życie. Ale on był uderzony impaktem Królestwa i już wiedział, że rzeczy nie będą takie same nigdy w jego życiu, bo stał się uczestnikiem Królestwa Bożego, zasiadł przy tronie, tak? Zasiadł przy stole z Jezusem, z Abrahamem, z Izakiem, z Jakubem, ze wszystkimi, tak? Cudzołożnicami, bo tam był taki elektorat. Pamiętacie, kto tam był na tym przyjęciu? A ludzie wierzą w jakieś baśnie, że coś tam będzie kiedyś. Ja mówię, człowieku, nie wejdziesz w ogóle w tajemnicę Królestwa. Musisz to zrozumieć. Dlatego Jezus głosił im tajemnicę Królestwa nie podczas tego, gdy z nimi przebywał, tylko jeszcze raz wróć do tego, co na początku ci czytałem. On im objawiał tajemnicę Królestwa przez 40 dni, gdy z martwych wstały u nich stanął, bo oni wtedy byli gotowi to słuchać. Wtedy łuski, pamiętacie, co stały? Z ich oczu opadły, uszy się otworzyły i on im wtedy mówił, no proste rzeczy, przecież ja wam to przez 3 lata, chłopaki, pokazywałem, kumacie teraz, nie będziesz już łowił ryb i na bazar je woził, tak, tylko będziesz szedł. I co robi Piotr? Masz ledwo 2 rozdziały dalej, jest ślepy, a Piotr co mówi? Nie mam srebra, nie mam złota, czyli to, co wziął sobie nagle to do serca, co Jezus mu 3 lata wcześniej mówił, nie bierzcie tylko żadnej torby, sakwy, złota, srebra. Więc on sobie to wszystko przypomina, ale co mam? Mam moc, wstań, tak, w imieniu Jezus. I facet wstał i pierwsze co on w ogóle robi? Zobacz, co on robi. On robi przebudzenie w świątyni. On wielbi Boga. Skacze jak koziołek po schodach, chromy może wejść wreszcie do miejsca świętego, bo wiecie, że chromy nie mógł wejść do zgromadzenia, tak? Chromych, trędowatych, kalekich, tylko mógł siedzieć. Jego dziedzictwem jedynym z tego, żeby złapać coś z nieba, to było usiąść na przedstopniu świątyni, tak? Jego by wykopali strażnicy, gdyby on tam o kuli próbował wejść do miejsca świętego, ale on już był nagle sprawny. I on wierzga jak kucyk pony po całej świątyni i wielbi Boga. I wszyscy wiedzą, że się stał ewidentny cud. I przecież co się dzieje? Przesłuchują ich od razu. Ale rozumiecie, co za tym poszło?
Poszło wesele baranka, Piotr zaskoczył. Wow, dostali Ducha Świętego, przyszedł z impaktem, tak? Jak wiatr, wytrzepały im czufryny, tak? Wszyscy mówią, o, nałoili się wina, w jakichś tu językach googlają, ale nagle te języki rozpoznają, oni mówią o wielkich dziełach Bożych, oni mówią o Mesjaszu, oni mówią, że jeśli my się nie nawrócimy, nie spokutujemy, tak, nie zawrócimy ze swoich dróg, to nie wejdziemy do Królestwa Bożego. Czyli zobacz, co się dzieje. 40 dni Jezus im zrobił skrót elaboratu swojej trzyletniej służby, bo oni byli gotowi to przyjąć. I wtedy się dzieją rzeczy. Wtedy w ogóle nie ma żadnej przeszkody. Przeszkoda jest jedna, oczywiście od diabła. W postaci czego? Prześladowania, bo to będziesz miało. Tak jak ostatnio do nas przyjechała dziewczyna, która była u nas uzdrowiona i ona mnie się pyta: Adam, czy twój kościół jest od diabła? Tak? A ja tak na niej patrzę i mówię, a powiedz mi, byłaś tu uzdrowiona i uwolniona? Ona mówi, no tak, czułam się cudownie. Ja mówię, to masz prostą odpowiedź. Czy jestem od diabła? Ale jej od razu powiedziałem, patrz, co Jezusowi mówili. Że Belzebuba masz, tak? Że jesteś królem Belzebubów. I co Jezus powiedział? Tobie to też będą mówić. Więc ja się śmieję zawsze z takich rzeczy. Ja mówię, bo to już nie raz słyszałem, tak? Ten człowiek, który mnie też tam pytał, otrzymał odpowiedź i powiedział, ja nie chcę mieć z tobą kontaktu, tak? Bo on mi zadał pytanie, czy padanie w Duchu Świętym jest biblijne? Ja mówię, oczywiście, że jest biblijne. Saul padł nieprzytomny, dobę leżał, tak? A w Nowym Testamencie Jezus poraził swoją ręką epileptyka, to myśleli, że go zabił, tak? Przecież dzwonili na policję. Zabił, mamy świadków, Jezus zabił faceta. Jezus tylko go chwycił za rękę i zdrowego oddał ojcu. To co, padł facet pod mocą, czy nie? Teraz jest dywagacja, czy padają na plecy pod mocą, czy na twarz. Widzieliście, co się ostatnio u nas działo? Padali na twarz. Diabeł padał na kolana, na twarz, że ledwo tych chłopów utrzymałem. Nie wiem, nie mam na to żadnej teologicznej odpowiedzi, ale wiem, że przychodzi impact, uderzenie Królestwa Bożego, to ono przychodzi dostrzegalnie, bo my widzimy owoc tego, tak? Czyli kwestią bycia uczestnikiem Królestwa jest rozpoznawanie tajemnic. I wtedy wchodzisz w błogosławieństwo. Czyli modlitwą jak najbardziej poprawną jest wołanie o Królestwo przyjdź, bo ludzie wołają przyjdź i myślą, że coś się zmieni, że przyjdzie. Ja mówię, no przyjdzie, ono przyjdzie poprzez twoją modlitwę w mocy, którą uderzysz diabła, którą zrujnujesz piekło, którą wyswobodzisz chorych z ich chorób, tak? Zniszczysz raka, zniszczysz diabelskie dzieło. To jest Królestwo Boże, które się manifestuje. Nie będzie rozłożonych czerwonych dywanów, tak? A ludzie czekają nie wiem na co i oni czekają. I Kościół dzisiaj czeka. I czeka, a Jezus dał listy do 7 kościołów. Obudź się ty, który śpisz, wróć do pierwszej miłości, tak? Zacznij robić to, co na początku ci dano za przykazanie. Zobacz, to są listy do kościołów, a Kościół czeka. Ale my czekamy na ciebie, Mesjaszu, bo ty na białym koniu musisz wrócić, tak? Ja mówię, człowieku, tak? Co jest napisane w Ewangelii Mateusza już na koniec? Najlepszy werset, który jak kiedyś przeczytałem, mówię, kurczę, coś mi tu nie gra w tych wszystkich teologicznych wywodach o Królestwie Niebieskim. Ewangelia Mateusza 11, 12. A od dni Jana Chrzciciela aż dotąd Królestwo Niebios doznaje czego? Głaskania czy gwałtu? Gwałtu. A wiesz, co to jest gwałt? Jest to najwyższy wymiar w ogóle uderzenia przeciwko drugiemu człowieku, przeciwko kobiecie. Wiesz, co za tym określeniem idzie. I Jezus mówi wprost, to jest w ogóle z ust Jezusa. I gwałtownicy je porywają. Słyszysz to? Nie porywają je ciapy, nie porywają je ludzie, którzy chodzą, ale Panie, zmień coś, tylko porywają ci, którzy napierają na zawory, którzy wywalają spiżowe wrota, którzy się wdzierają do królestwa gwałtem, bo Królestwo Niebios od czasów Jana Chrzciciela doznaje gwałtu i gwałtownicy je porywają, czyli ściągają, czyli biorą to, co się należy. A wielu ludzi mówi, ale ja nie wiem, czy ja mogę, ja nie wiem, czy ja mogę się modlić o chorych. Ja mówię, to jest w ogóle nakaz. Jezus powiedział, że to ma ci towarzyszyć w twoim życiu. Demony wypędzane, nowymi językami masz się modlić, masz uzdrawiać chorych, masz uwalniać, masz wskrzeszać z martwych, tak? A dzisiaj słyszę, są dywagacje, że w ogóle wskrzeszenie z martwych to jest niebiblijne, tak? Mi ostatnio człowiek powiedział, że w jego kościele, no ale to wskrzeszenie z martwych to nie chodziło o trupa, tak? W ogóle zaprzeczają dziełu Bożemu, że Łazarz czterodniowy śmierdzące ciało zostało wzbudzone do życia. Zobaczcie, czego uczą dzisiaj, tak? Dlatego my musimy być nośnikiem Królestwa Bożego. My musimy pokazywać światu Królestwo Boże, w którym my chodzimy. Chodzą z nami aniołowie, tak jak Jezus powiedział, moje królestwo nie jest z tego świata. I co się dzieje? Chodzą z tobą aniołowie. Jechaliśmy ostatnio też samochodem po spotkaniu niedzielnym i nasz samochód zatrzymał się przy przejściu, gdzie autystyczny chłopiec był. I nagle demon z niego wyszedł. Nie, to chyba było następnego dnia. Jęzor mu się w rurkę zwinął i z takim sykiem z niego demon wyszedł, nie? Ja mówię, zobacz, Agata, uwolniony został, tak? To jest Królestwo Boże, tak? To jest obecność aromatu Ducha Świętego. A Jezus powiedział wspaniałą, dobrą nowinę, że ci, którzy mają, to co będzie im jeszcze? Dodane, dodane, dodane. Będziesz widział więcej rzeczy. Nie będziesz w ogóle musiał za tym ganiać, ani się troszczyć. Będziesz wchodził, ludzie będą uwalniani, będą wzywani do pokuty, będą wyznawali grzechy, będą przybliżali się do Boga i będą cię pytali, pokaż mi Boga, którego ty znasz, tak? I to jest moment, na który my powinniśmy czekać. A dzisiaj Kościół czeka na Antychrysta, Kościół czeka na czasy końca, Kościół czeka, nie wiem, na jakieś konie z plagami egipskimi. A ja mówię, człowieku, a zapomniałeś o takim jednym Jezusie Chrystusie, który powiedział, że gdy ja będę wywyższony, to wielu do siebie pociągnę. Tak? Zapomniałeś o tym, o dobrej nowinie. A dzisiaj jest terror głoszony. Idziesz i wychodzisz z depresją. Jeszcze ci Joba na dokładkę, na pracę domową dadzą. Czytaj, człowieku, księgę Joba, a wylądujesz na Srebrzysku. Na 3 miesiące będziesz depresantami leczony. Tak? A ja wiem, jak jest Chrystus. Wiem, jakie są tajemnice Królestwa. Wiem, jak działa Duch Święty, bo widzę Jego owoc i to jest proste. I o tym wszystkim mówię, którzy tego słuchają, więc szukajcie tego Królestwa. Zniszczcie się do pułapu dzieci, a nie do pułapu faryzeuszy, Którzy nie będą chcieli nic wziąć, tak? Bo ludzie, którzy nic nie będą chcieli wziąć, nic od Boga nie otrzymają. To jest proste. To jest proste jak drut. Tyle na dziś.